Sobota to dzień zakupów zazwyczaj, bo wtedy mam czas. E, dzisiaj mięsny akurat już o tej porze jest zamknięty, sporo było pracy, ale być może coś znajdziemy. Zawsze akurat podjeżdżam sobie do Polomarketu i robię zakupy na najpotrzebniejsze produkty. Jakie to są produkty? Bardzo proste. Mam nadzieję, że wszystko mi się uda kupić, to co powinienem. Już w jednym z odcinków mówiłem, jak mniej więcej wygląda teraz moja dieta, a teraz pokażę, może złapiemy jakieś gadżeciki, może coś na dokoptowanko, bo dwa razy w tygodniu mogę zjeść taki oszukany posiłek, więc zobaczymy, co sobie dzisiaj wybiorę. Zapraszam na zakupy, nie oczywiście obszerne i gdzieś tam powymyślane cuda, tylko pod e, potrzeby tego odcinka, tylko chodzi o to, żeby było tak, jak jest. To nie telewizja, tu jest YouTube. Zapraszam na kolejny odcinek. Jeden złoty, dwa złote. Kurde, ja zawsze mam problem. Kiedyś miałem takiego pieniążka. Pięć złotych? Nie wejdzie. A lubię ten koszyk wziąć, bo nie lubię targać za sobą, tylko lubię popychać. Co zrobić, jak, jak lubię, no. Dobra, weźmiemy ten ze środka. Okej, to rozpoczynamy zakupy. Przejdziemy sobie, bo to dzisiaj e, weekend jest handlowy, więc troszeczkę ludzi jest. Gdzieś tutaj miałem do wyboru szpinak, bo szpinaku używam i to sporo jest. Okej. Dwie paczuszki. Starczy. I takie rzeczy są jak najbardziej wskazane i takie okazje polować. Proszę bardzo, już uciekamy. <laughs> Okej. Przechodzimy teraz do... O, cześć! <laughs> Ciągle w robocie, widzisz. <laughs> Cześć. Przechodzimy do awokado. Podobno jest jakaś specjalna metoda, żeby kupić dobre awokado. Ja dopiero jak przepnę, to się dowiaduję, czy jest dobre, czy niedobre. Zdrowe tłuszcze, jak najbardziej tak. Również tam, gdzie jest posiłek potreningowy yy, lub tam, gdzie mam owoc do śniadania, bo to jest mój pierwszy posiłek przedtreningowy. Lubię to słodkie, prawda, winogrono. Yy, imbir jeszcze mam, jabłuszka. Jabłuszka pięknie wyglądają. To sobie też zjemy. Nie wziąłem torby, ale gdzieś znajdę jakąś folijkę. Jest, tu. Zjemy sobie czerwone jabłuszka. Trochę tych jabłek oczywiście skosztuję.
A trochę wezmę do Harry'ego, do kunia, bo Harry jest jabłuszkowy i lubi jabłuszka. Także powolutku z regału na regał przesuwamy się ku przodowi i uzupełniamy zapasy. Ok, jajca. Zazwyczaj mam wiejskie jajka, to nie kupuję ich w marketach, chyba że naprawdę mi braknie, to, to wtedy, to wtedy kupuję, a tak to zaopatruję się, prawda, na wsi. Jeszcze też ważna rzecz, moje ulubione orzechy nerkowca. Najbardziej mi wchodzą, także używam tych orzeszków. Oczywiście jako węglowodany, <laughs> garść przed treningiem, garść po treningu. Nie, nie, chciałoby się, ale teraz nawet przy, przy takiej ilości jedzenia jak mam, nawet nie, nie ciągnie do jedzenia. Patrzę, bo też chcę zrobić sobie zakupy dla rodziny, ale na razie wybieram to, co ja tutaj mam do wypicia. Kefir też nie często, ale przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu staram się wypić, żeby dobrze flaki działały. Ok, jedziemy dalej. Twaróg chudy. Też korzystam teraz z twarogu jako źródło białka. Chudy. Jak najbardziej. Musiał tu rozdzielić. Serów takich to żadnych nie jemy. I teraz tutaj zobaczymy. Mówiłem, że mięso kupuję zazwyczaj w mięsnym, ale tutaj widzę, że będzie, znajdzie się. Sprawdzimy sobie datę. Pięknie. Filet z piersi kurczaka. Też sobie wolę sobie kupić już takie zapakowane. Wtedy jest łatwiej mi to policzyć. Ryb. Kupuję ryby. Tutaj akurat nie ma w tym sklepie, bo kupuję łososia. Nie lubię kupować czegoś mrożonego, tylko takie prosto z lodówki. Wtedy jest łatwiej mi to zważyć i, i szybciej przede wszystkim przyrządzić. Ech, przechodzimy do ryżu. Ryż z tej Marysi też bardzo mi smakuje, ale używam teraz jaśminowego ryżu i tenże sobie wezmę. Trzy paczuszki. Ok. Starszą dziś sobota, ale przynajmniej w kolejne dni też się robi yy, zakupy, bo wiadomo, trzy torebki, jak tam praktycznie torebka jako dodatkowe węglowodany to idzie, yy, wyjdzie? No spokojnie wyjdzie nam dziennie, więc trzy torebki do tego by były trzy dni. Sól mam, przyprawy wszystkie mam, więc nie muszę na siłę ładować. Makaronów żadnych nie używam. Olej mam, używam lnianego, więc jeszcze kupę mi zostało, więc możemy sobie przejść dalej na kolejne zakupy. Miałem sobie jakiś gadżecik kupić do zjedzenia, ale to zobaczymy, co jest. A, wiem, czego nie wziąłem. Wezmę dzieciakom te kajzerki, bo bardzo mi smakują.
Przyjdzie czas, to ja sobie też zjem. Ale przy okazji, jak już jestem, to szkoda by było nie kupić. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A kto wie, może sobie dzisiaj zjem taką kajzerkę na doładowanie, skoro mogę. Dobra, to mamy i przechodzimy dalej. Wafle, wafle ryżowe, tak samo jako źródło węglowodanów. Jeżeli chodzi o płatki owsiane, to jeszcze w domu mam, więc nie będę robił magazynu, bo płatki owsiane sprawdzałem dzisiaj jeszcze, więc mam jeszcze dwa opakowania, więc nie będę na siłę kupował. Woda w domu jest, bo też kupuję jak już, to zaraz całą lakę, żeby tam nie po jednej wodzie nie kupować. Papier do kibla jest, więc nie trzeba. A jeszcze wejdziemy sobie na, bo jeszcze powiem wam taki jeden mały gadżecik, który używam dosyć często. Tylko zobaczę, czy, czy znajdę tutaj akurat w tym sklepie. Najczęściej jako źródło białka, jak już widzieliście, używam y, pierś kurczaka, y, biały ser, ale jeżeli mam też tłuszcze w posiłku, to lubię sobie dodać na przykład y, piersi kurczaka i ser feta, który też jest dosyć tłusty, ale muszę dokładnie wyliczyć wtedy tłuszcze i fajnie ten smak, jest fajne przełamanie tego smaku tego jedzenia. Gdzieś tutaj był ten serek kanapkowy, półtłusty. I sobie zobaczymy szybciutko. O, dwanaście gramów w stu gramach. Idealnie. Dobra, przejdziemy sobie teraz tam. Tak jak patrzę, teraz to jeszcze w miarę, ale jak się przychodzi do tego słodkiego, mm, jeszcze nie pachnie tak, jak będzie pachniało tuż przed zawodami. Jeszcze jako zdrowe tłuszcze, często też yy, do śniadania idzie sobie, prawda, mocno gorzka czekolada osiemdziesiąt procent. Starczy na długo. Kiedyś też używałem, jeżeli chodzi o źródła węglowodanów, kaszki albo klejki ryżowe. Teraz nie używam. Nie mówię, że to jest złe, ale akurat mi jakoś nie służy, więc ich po prostu nie używam. Czekaj, to jest tak. Mięcho mam, wafle mam, węglowodany mam, białka mam, tłuszcze mam, wodę mam w domu. No okej, to idziemy dalej, zobaczmy co tutaj. Jedziemy dalej, woda w domu jest, ale by może jakieś piwko, prawda? Tula, chcesz piwko? <laughs> No, ja wiem. Nie, niestety, nie napiję się piwa, choć oczywiście to były węglowodany, ale zdarzają się takie asy, że widzę na siłowni jako źródło węglowodanów piją piwo bezalkoholowe, ale no nie bardzo, nie godzi się. <laughs> Kolejki wszędzie, ale sobie przejdziemy tutaj jeszcze. Boróweczka amerykańska.
Pomidorki to jest właśnie taki ten okres zimowy, jest taki najgorszy, że jak masz działkę, to sobie te pomidory z działki, to wszystko świeże, a teraz no niestety, no ale trzeba się posiłkować innymi krajami. Wiem, na co miałem ochotę, na grejpfruta dzisiaj. Bardzo dobre wyjście, ale nie każdy lubi. Imbir w domu jest, tym bardziej w tym okresie zimowym, jak tam gdzieś przeziębienia, bardzo dobrze. Nawet nieraz lubię starty dodać do ryżu, jak go gotuję w tym moim ryżowarze, czy po prostu wrzucić do herbaty, jeżeli taką pijecie. Okej, by było. Tak się zastanawiam, żeby się dziesięć razy nie wracać. Rybę w puszce jeszcze mam, bo też czasami jako źródło białka używam tuńczyka. Najlepiej oczywiście e, pokażę Wam, gdzieś tutaj był w sosie własnym, w wodzie, nie w oleju, ale dzisiaj po prostu go nie potrzebuję, więc go nie biorę. Ale zrobiliśmy zakupy. To jest, ale tego nie biorę, to jest, tego nie biorę, bo to mam, ale mówię, akurat weszliśmy na zakupy, biorę to, czego mi brakuje. I tak pełen koszyk się już znalazł. Teraz trzeba będzie zapłacić. Może jakieś pieniądze? <laughs> Dobra, lecimy. O, jesteście, dobrze. I w ten oto sposób zakupy wykonane, reklamówki, teraz można na P K S iść. Jabłuszka są kupione, owoce są kupione, węglowodany się zgadzają, tłuszcze się zgadzają. Co tam mamy? I awokado, i serek feta. Jeżeli chodzi o białka, e, mamy mięso kupione. Także widzicie, te zakupy wcale nie muszą wyglądać, że się tam gdzieś godzinami łazi i tak dalej. Można, jeżeli się wie, co się chce kupić, szybciutko, łatwo i przyjemnie do domu i przyrządzać wszystkie posiłki. Słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli ktoś jest ciekaw, jak wyglądają teraz rozłożenie moich posiłków, zachęcam do poprzednich odcinków. Tam wszystko jest ładnie powiedziane, także można sobie spokojnie to prześledzić. No to co, ja idę robić jedzenie. Mam nadzieję, że niedługo zagościcie też w mojej kuchni, a to już niebawem. A tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Bądźcie jak zawsze na bieżąco. Dzwoneczek i subskrypcja, to jest ważne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, idę jeść.